Dzisiaj będziemy, moi drodzy, robić wnętrze chaty. Przynajmniej taki jest plan. Zdecydowałem się, że zrobię tutaj coś w stylu bazy. Bazy na zasadzie, że będzie, wiecie, wejście i będziemy szli po kolei do różnych pomieszczeń, typu magazyn, typu farma, typu pokój do enchantu, typu portal do netheru i inne takie różne rzeczy. A i tak, taki jest plan. Słuchajcie, zupgrade'ujemy sobie plecak za diaksy, które mamy, aczkolwiek chyba nie mamy na tyle, więc poszedłbym je kopać. Ewentualnie zdobyć, aczkolwiek nie jestem pewien, w jaki sposób miałbym je jeszcze zdobyć. Więc pomyślimy o tym. Jakiegoś dungeonika bym planował może na dzisiaj jeszcze. Ale to zobaczymy. Na razie, słuchajcie, rozplanuję to sobie to wszystko i jak będę miał plan, wrócę do was. Czekajcie sekundę. Potrzebujemy troszkę spruce log, ale mamy ich mało, więc zaczekamy, aż spadną sadzonki i sobie je zbone mealujemy w jedno duże drzewo. Wtedy to zetniemy. Dobre sadzonki. No i patrzcie, to drzewo ma faktycznie gałęzie. Thin cherry wood log. Okay. To wygląda nawet ciekawie. Te liście może nam się przydadzą do dekoracji. Zobaczymy. Co? Ty, wziąłem bone meala i już wyrosło? Aha, dosłownie minęło jakby, no nie wiem, 20 sekund. Okej, nie narzekam. Tniemy tego diaboła. Okej, mamy design na razie taki, że to, czekajcie, potrzebuję tylko do mojego cudownego planu jakiejś siekiełki. A siekierek chyba nie mamy. Chyba trzeba jakąś skraftować na szybko, bo szkoda mi tej diaksowej na korowanie tego drewna zużywać, bo to się troszeczkę mija z celem, więc na szybko sobie skraftujemy taką kamienną. I plan jest taki, że to sobie robimy w ten sposób. Straciło to troszkę wyraz, prawdę mówiąc, ale może nie będzie aż tak źle. Polipka, zobaczymy. Tak czy siak, dalszy plan jest taki, że od tego, co budujemy teraz, czyli od tego głównego pomieszczenia, tu, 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 tu jak będzie, będą szły różne przejścia w różne inne pomieszczenia. Chyba to powtórzyłem, nie wiem. Mniejsza o to, ale chyba rozumiecie, jaki jest zamysł. No, nie wiem, co z tego wyjdzie, bo nie wiem, jak z cave'ami stoimy pod chatą, więc o, żeby tylko kraksy nie było malutkiej. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Ewentualnie zamienimy sobie Później tu na przykład na płotki czy coś, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Jeszcze, prawdę mówiąc, tego do końca nie rozplanowałem, ale na razie to nie wiem, czy zostawić to takie okorowane, czy nie. Dobra, na razie weźmiemy. Jestem ciekaw waszej opinii, więc zostawię to wam. A, dobra, sufit, podłoga, sufit, podłoga, sufit, podłoga. Tu się nudno zrobi, jak będzie to samo. Dajcie mi pomyśleć. So far mamy coś takiego. Chyba nie wygląda to aż tak źle. Na środek przyjdzie jakiś dywan. Pozostaje kwestia sufitu. Jeszcze nie wiem, co na sufit. Bo nie, zrobimy taki najprostszy sufit. Dobre pytanie. Myślę, że zrobimy taką przekładkę tutaj drewnianą. Coś w tym stylu. Sam jeszcze nie jestem pewny. Ale plan jest taki, że sobie weźmiemy to w ten sposób. Oho. Że weźmiemy sobie to w ten sposób. <clears throat> I czekajcie, bo mnie będzie denerwować to, co tutaj wystaje. A nie chcę, żeby mnie to denerwowało. Jeżeli weźmiemy to tak, to w to miejsce można by było dać albo inne drewno, albo jakieś trapdory, czy coś. Nie, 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 nie. Wysokość bym zmienił, wiecie? To dziwnie wygląda, nie będę kłamał. Chociaż z drugiej strony, jakby... Albo jakby być mądrzejszym i patrzcie, i zamiast, tylko tu weźmiemy sobie normalną siekierę i zamiast tego, to mi się nawet podoba i jakby zamiast tych incypołków użyć na przykład schodów. To by trzeba było podwyższyć chyba, no nie? Chociaż wygląda całkiem spoko, więc tak niby tak, a niby nie. Tak, podwyższymy to. Robimy cyk, cyk, cyk.
Tam nie wiem. Dobra, mniejsza. Dobra, wyszło nam coś takiego i powiem wam szczerze, że jestem nawet zadowolony. Co mi się za to nie podoba, to jest półblok, czyli nie przywiesimy tutaj lanterna. Lantern będzie musiał iść na jakieś specjalne mocowanie. Tak mi się wydaje. Ale damy sobie z tym radę, tak myślę. A tu jakby zrobić jeszcze takie... Nie. Nie, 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 nie. Dobra. Trzeba wykminić teraz, jak będzie wyglądała reszta pomieszczeń. W sensie, gdzie schodzimy w dół, gdzie... No, wiecie, o co chodzi. Tak sobie kminię teraz. To mamy dużo miejsca. Można tu nawet zrobić przejście do jakiejś wieży czy czegoś, ale nie wiem, czy... Zobaczymy jeszcze. Na pewno chciałbym gdzieś na którymś ze stron ułożyć sobie... Jak to się nazywa? No to do spanka, sypialnię. A tu nam cave wchodzi, to bardzo... Ale on nam nie powinien wejść na chatę, z tego co widzę. O tyś, kurcze blade, nic po niu. Ale jestem dobry w tą grę. Dobra, wracając. Ty, one... Czekaj. Patrzcie, one są takie, że wybuchają tylko, a nie niszczą nic. Okej. Oświetlimy to sobie, żeby nam się tu nic nie respiło. Przecież ty, ten jakby wybuchł. A może nie? Nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Tak czy siak, mamy... Jedyne, co mnie martwi, to jak będziemy kopać, mamy tutaj różne takie nieprzyjemne rzeczy, jak na przykład ta strefa, ale tu byśmy schodzili w dół wtedy od razu. Chyba że o... No nie, no ale jaki jest sens okna, czy tam jakiegoś balkonu, skoro mamy... Musiałbym skopać całą tą górę. Już nawet kij w skopywaniu ją, wiecie, szybki terraforming, to nie o to chodzi. No, na co byłby tu widok? Troszkę się nam to nie opłaca, więc tutaj schodzimy w dół. Taka jest decyzja i chyba od tego zaczniemy. Bo to będzie takie najłatwiejsze? Prawdopodobnie. Lecimy w dół, moi drodzy. Kraksa brakło nam w trakcie całej zabawy drewna. Musimy to naprawić. Zebrać sadzonki, wyhodować je jedno wielkie. Bo na budowę samego magazynu, bo tak planuję, że schodząc od razu w dół będzie magazyn, w sensie tam na lewo, jak pokazywałem.
O, mamy chyba sadzonki już. Zaraz wam wszystko zresztą pokażę. Bo to całkiem, całkiem, całkiem ciekawa rzecz nam z tego wychodzi. Nie będę kłamał. Dobra, zbieramy jeszcze to i idziemy budować dalej. Wszystko wam pokażę. Tak właśnie wymyśliłem taki format, co jakby w każdym odcinku dodawać po prostu przez, no, przynajmniej jakiś czas do chaty jedno pomieszczenie. Na zasadzie, że dzisiaj robię magazyn i jutro, patrzcie, ile mamy w ogóle drewna. I jutro mógłbym się zabrać na przykład, znaczy jutro, no <laughs> powiedzmy, że jutro, ale chodzi o to, że w następnym odcinku zabrać się za następne pomieszczenie. Tak sobie to sprytnie wymyśliłem. Jeśli chodzi o magazyn, mamy póki co mało miejsca, ale będę nad tym stopniowo pracował. Tak myślę. Postaram się, żeby to miało, wiecie, ręce i nogi. I będzie fajnie, zaufajcie mi. Ale póki co wykopanie tego, to <laughs> będzie duży magazyn, powiem wam tak. Więc obawiam się, że tu czeka mnie sporo kopania, sporo kopania. No, tu bym tak planował. To pewnie i tak będę go jeszcze powiększał w trakcie, więc na razie go zrobię tylko tak, żeby był symetrycznie. A to w sumie może nie wyjdzie taki duży, bo bym planował trzy, musi być symetrycznie, czyli trzy przejścia między skrzynkami. To znaczy, że to tylko będzie przejście do przodu. Jesteśmy zaraz pod powierzchnią, mam nadzieję, że się nie wykopiemy. Na pewno nie zrobimy go w górę większego, bo spokojnie, nic się nie dzieje. Bono, trzeba zrobić zaraz więcej pochodni, bo ho, ho, coś nam się tu może zrespić. Jeśli chodzi o podłogę, deski oakowe i crafting, crafting, crafting co jakiś czas bym planował. Tak co 2-3 kratki może. O długość robimy, tak jak mówię, na symetrię, nie więcej. Tu może użyjemy nawet jeszcze nie wiem. Ale tak, jaki jest plan? Tu nie mamy nic, czyli tu będzie pilar. Skoro jest pilar, to na pilar idzie nam coś takiego, jednak będziemy to korować w takim razie. Robimy chlip, chlip, chlip. Tu będą skrzynki, czyli idę zrobić łopatę. Dobra, mamy jedną stronę gotową, a zaczynam już robić drugą od razu.
A, tu będą stały skrzynki. Tu na podłogę pójdzie wszystko to samo. Sufit. Tu bym próbował robić schody. Tylko nie wiem, czy skrzynki mogą się otwierać pod schodami, ale to zobaczymy. Mam nadzieję, że mogą. Jak nie, to przekombinujemy design jakoś inaczej i też będzie działało. Ale tak, na razie robię to, co robię. I magazyn wystarczy nam na razie taki, bo tu będzie wszędzie potrójna skrzynka. Nie będę się bawił w to, żeby to pięknie wyglądało, jakieś przegródki między nimi, bo <laughs> mi się nie chce. W sensie dużo miejsca by to zajęło, zdecydowanie za dużo. Nie możemy sobie na to pozwolić. Znaczy możemy, bo jesteśmy pod ziemią, ale komu by się chciało w to bawić, tak wiecie, cały czas. Nikomu. To też robimy to tak budżetowo, że tak powiem. Tu się zatrzymujemy z całością. Nie wiem, jak to zakończyć. Tu, tu, tu. Chyba mam pomysł, wiecie? Zrobimy to tak, żeby wyglądało. Już niech będzie, że będzie tak, wiecie, fancy. Bo to będzie jeszcze rozszerzane, tak jak mówię, ale na razie nie. Więc zostawiamy coś takiego. Ty, chyba że zostawimy inaczej jeszcze. Dajcie mi tylko normalną siekiełkę do tego. I patrzcie, co zrobimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tu wtedy by deski mogły być. Ale desek nie będzie. Pasuje. Tam normalnie by było jeszcze przejście do kolejnego pomieszczenia pewnie, ale <laughs> nie będzie go. I tu gdzieś by się przydało po środku przejście, chyba że przejście nie będzie w samym magazynie, tylko przed magazynem tutaj. To też nie jest głupie, bo tu wtedy będą... Patrzcie, tu wtedy by się zrobiło takie pilary. O. Na razie na tą wysokość. Tu można dać liście po środku. I podłoga. Tu sam nie wiem jaka. Może po prostu to okorujemy? Na razie może być. Nie będę kłamał, nie wygląda to aż tak źle. Tu byśmy... O, ale jakby to wyglądało? Jakbyśmy to chcieli obkopać? Głupio. O, głupio. Nie wiem, czy troszkę dupki nie daliśmy, wiecie?
Chyba minimalnie. Planowanie mi rąbło. Mogłem cały magazyn przesunąć o jeden. No teraz już tego nie przesunę. Ale trudno, bo tu nam ze schodami głupio wyjdzie. Dobra, zaraz to wykminię, zaraz to wykminię, na spokojnie. O tym mówię. To nam wychodzi <laughs> źle. Ty no kusi, żeby całość przesunąć, ale to będzie tyle roboty. To będzie tyle roboty. Plus tu będą musiały być podwójne drzwi, to bym to musiał o 3 przesunąć. To nam się mija z celem troszeczkę, wiecie? No jak na bok zrobimy, no nie może być tutaj w żadną stronę. Ty no chyba przesuwamy, nie? No będzie roboty dużo. Dobra, ciul, przesuwamy. Ty, chociaż z drugiej strony... Jakby zrobić po prostu takie szerokie wejście bez osobnych drzwi. Patrz. Tutaj coś takiego. Tu nam wchodzi tak jak było. Trochę głupio, ale nie aż tak tragicznie. Nie aż tak tragicznie. Patrzcie, tu. To zostawiamy. To zostawiamy. Mamy bezpośrednie wejście do magazynu. Tu wtedy robimy przejście. Tu jest też ołkowa ściana z okorowanego. W tą stronę. Mamy dwa kolejne przejścia. Cholera jasna. Trzeba zrobić kolejną siekierkę, bo tą diaksową to korować to troszeczkę boli. Tu będą dechy. Dobra, pies już mi się nie chce biegać. Ała, ała, boli. Trudno. Tu kolejne drzwi mogą iść. Ale na razie robimy tak. Użyjemy zwykłych... Gdzie są deski? Deski? Nie ma? Nie szkodzi. Użyjemy tutaj zwykłych desek. Ty, jest nawet spoko. Tu lecimy ze zwykłą podłogą. I co sądzicie? W sumie sam nie wiem. Kuźwa czułem.
Dobra, zaraz to naprawimy. Mówię, że jesteśmy na styk. Jesteśmy bardzo na styk. Bo z tego drewna te zdupione chesty wychodzą nieładne. Trzeba robić ekspedycję po drewno. Dobra, a teraz tak, gdzie mamy... Tu mamy najbliżej to drewno. Oprócz tego drewna potrzebujemy kolorowych liści, słuchajcie. Jest taka misja. Więc kradniemy. Niedużo, trochę. Potrzebujemy różnych rodzajów. Takie. Różowe też nam się przydadzą, bo czemu by cholipka nie? Trudno, wiem, że będzie to kijowo wyglądało. Ale pamiętajcie, jakie życie taki rap, na pewne rzeczy nie wpłyniemy. Bierzemy takie, jakie tam są? Takie i więcej tam jest tego drewna. Ty, my tu mamy rzeczkę. Znaczy rzeczkę, kinda rzeczkę. Że nie wziąłem, kurde, mola wiadra. Nie szkodzi. Lecimy, słuchajcie, po drewno. Drewno, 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 drewno. Wiecie, co mnie martwi? Że ołkowe skrzynki nie będą tam za diabła pasować i będziemy musieli kombinować z innym drewnem. Ale nie ma tego złego, w razie czego będziemy mieli po prostu drewno na zapas. Myślę, że... O, ale to pięknie wygląda to, co się tam bridge'owałem. Pięknie, pięknie. Tak. Potrzebujemy wiadra jeszcze jednego z wodą. I owce. Czy to była owca? Tak, to były owce, słuchajcie. Potrzebujemy owiec, bo potrzebujemy wełny na karpety. To też zapraszam tutaj moje owieczki kochane. Szukamy... Kurde, nie zdążyłem sobie kliknąć. Więcej owiec. Dobra, zebrałem jeszcze 10 tysięcy różnych rodzajów liści. W czym rzecz? Potrzebujemy, słuchajcie... Potrzebujemy, moi drodzy, kolejnych waystone'ów, bo chciałbym mieć jakąś, wiecie, taktyczną komunikację między różnymi miejscami na świecie. Minus jest taki, że cała ta sieć będzie nam zżerała expa. Ale cóż, no jakie życie taki rap. Możemy się stąd teleportować na wioskę. Możemy, za jednego incypołka. Ty, bo my tu jeszcze za okno zrobiliśmy. Trzeba było tam zrobić przejście. Taki problem. Jest gdzieś tu.
To nie za dobrze, ale coś wymyślę. Tu jeszcze zrobimy sobie to śmieszne coś z liści. Okej, całość prezentuje się nawet ładnie. Na górę to glowstone będzie musiał iść, ale tak będzie cudownie, tak myślę. Po co my tu przyszliśmy? A, tak, po skrzynki. Jej. Ty, to... Co jest? To zostaje tak? Zrobimy skrzynkę i zobaczymy, czy ona tam w ogóle będzie pasowała. W sumie, bo... Niestety mam pewne obiekcje. Ale jak to mówią... Jest okej. Nawet jeśli nie, to byśmy zrobili w sumie podłogę z tego, więc to i tak nie był stracony czas, no nie? Ja. Craftingi. Zwycięstwo. Skrzynki otwierają się przez schody. Możemy, moi drodzy, pić szampana. To jest... Okej, czemu muszę pomyśleć? Raz, dwa. Dobra, nie wiem jeszcze. Ja nie mogę za dużo myśleć jednak, mimo wszystko. O, robimy tą podłogę. To będzie fajna zabawa. Jej, łatanie sufitu, ale super zabawa. Jak ja się cieszę, że mogę robić takie kuźwa, cudowne rzeczy. Jesteśmy już bliżej niż dalej końca, moi drodzy. Trzymajcie kciuki za moją psychikę. Dam radę. Ach, co tu miało iść? Dajcie mi pomyśleć. Nie wiem. Takie coś. Kuźwa ma. Ja już chcę to skończyć. Wystarczy mi popisywania się umiejętnościami budowania na dzisiaj. Kurde, się znalazł dekorator wnętrz. Jeszcze nam pewnie braknie drewna, ale chyba wszystko mam w plecaku, więc chociaż tu moja psycha nie siądzie. Plecak? Plecak? Szukaj ktoś drewna. Drewno. Jest. Tu ile nam tego braknie? Idealnie 4. Ale jestem, słuchajcie, dobry w tą grę nawet trochę. Skończone, wystarczy położyć skrzynki. Uff. No, pewnie, najpierw te skrzynki trzeba mieć. Mhm. Bomba. Bomba, moi drodzy, bomba. Skrzynki, halo. A, tak, skrzynki trzeba zabrać, żeby były. O, kuźwa.
O, skrzynka. Skrzynka i teraz ta skrzynka musi zostać położona i trzeba jakoś posortować itemy i jakoś ogarnąć drewno. Jej! Wiecie co? Ja jestem naprawdę wytrzymały psychicznie, ale czasami... Dobra, wiecie co? Czasami po prostu robię wszystko w ten sposób. Ja się nie będę przejmował. Nie, czekajcie, bo to nam jest potrzebne akurat. To też nam się w sumie przyda. O, zbieraj to wszystko, zbieraj to wszystko, Rafałku. Nie mamy tu drewna? Oczywiście, że nie. Nie wiem, jak ja to jeszcze posortuję. O! No, to jest mój plecak ogólnie. Pomału. Skrzynka na kobla, skrzynka na jedzenie. Skrzynka na jedzenie. Co może być w skrzynce na jedzenie? Jedzenie. To, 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 to. A mogę tutaj sort... A mogę tutaj tak powiedzieć, bo... Nie ma kategorii produkty spożywcze i inne takie. Wiecie, jak jest? Nie. Szkoda. Jest za to więcej drewna. Ale to drewno nam dużo nie pomoże, bo nam potrzeba tak dużo, dużo, dużo więcej. Ale na razie wyciągamy całe żarcie. Całe żarcie. Dobra, przeniosłem też względnie rzeczy. A ja uznaję, moi drodzy, za <laughs> cały projekt za skończony na chwilę obecną. Zresztą będę walczył tam, no, w następnych odcinkach. Dalej jeszcze nie wiem, co ja będę tak właściwie robił. Miniaturka by się przydała jakaś. Na szybko. Nie wygląda to najlepiej, ale będzie. Damy radę, no nie? A jeśli chodzi o resztę, to teraz tak. W dalszej kolejności, czyli w następnym odcinku będzie sypialnia. Później zobaczymy. Na razie, tak jak mówię, posortowałem sobie względnie rzeczy.
Kończymy na dzisiaj. Trzymajcie się, dzięki bardzo. Słuchajcie, łapka, dzwon, sub, wbijajcie na Discorda. Na Discord. Discord jest na razie w reworku, ale nie wiem, będę robił jakieś rekrutacje na moderatorów czy coś, żeby mi pomogli, bo ja się na tym nie znam. Założę się, że jest tutaj kupa osób, która zna się na tym lepiej. Każdą pomoc doceniam. Dzięki bardzo wszystkim. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć, cześć!